Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Jak to było? Szkica. Szkic, no po prostu szkic. No i dzisiaj będziemy robić sobie, no, jak wiecie, parę śmiesznych przeróbek, czy tam nieśmiesznych, jak wy tam myślicie, różnych rzeczy. I dzisiaj robię to wszystko na spontana. Dopiero wróciłem ze szkoły. Ale nie wiem. Pobrałem bardzo dużo rzeczy. I dzisiaj będziemy robić przeróbki z kotami. I może z tęczą jeszcze jedno zrobię jeszcze. A mianowicie będziemy zamieniać kota w kantówkę. No. Będę zamieniał kota w kantówkę. Wiem, chore pomysły. Bierzemy sobie, prawda, kantówkę. Czekaj. Nie, nie to. Czemu? Zamieniłem wszystko w mój wcześniejszy obrazek. Dobra, trudno, robię jeszcze raz. A dzisiaj zrobimy sobie przeróbkę kantówkowego kota, który będzie ujeżdżany przez mopsa. Tak. Ile ja nawijam? Skotujemy to. Oczywiście pisak bierzemy i wycinamy stąd kota. Dobra. I bierzemy kantówkę. Wymyśliłem sobie, że będzie to trochę krótki maraton, pięcioodcinkowy właśnie z szkica, a później już będą no normalne no te rysunki, znaczy odcinki, co ja gadam. I życzę wam szczęśliwych świąt. Nie pamiętam, czego tam były te święta. Chyba Bożego Narodzenia. No tak. Czy... A nie, Wielkanocne święta. Życzę wam wszystkiego dobrego.
Dobra, mamy kantówkowego kota. Czas wyrobić mopsa. Mógłbym nawet robić wieżę z tych zwierząt. Najtrudniejsze wyciąć mopsa. Brązowy. Złączę to. Jeszcze dorysujemy kotowi nogi. 4. Nie? Jakaś gwiazda. Wrzucamy to. Nie wiem, jak to podpisać. Wrzucam to. Dobra, i kończę odcinek. Mam nadzieję, że się spodobało. Piszcie. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie. Cześć. Czołem. Nara.